Dzisiaj mamy Johna Mitko, piosenka Game Lover. No i co tutaj przedłużać nie będę. Zaczynamy od akordu A siedem, czyli poprzeczka na piątym progu, palec mm, serdeczny, chyba serdeczny, na stronie A na progu siódmym i palec środkowy na strunie G na progu szóstym. I to będzie nasz chwyt A siedem. Drugim chwytem będzie cis, cis molowy. I to będzie poprzeczka bez struny E na progu czwartym. I tutaj kształt taki jak A-molu, wszystkim nam znanego. Czyli na, na progu piątym na strunie B palec środkowy i dwa palce na środkowych strunach na progu szóstym. Jeśli chodzi o rytm, mamy tutaj parę fajnych zagrywek, ponieważ będziemy puszczać te chwyty barowe, będziemy rozluźniać mięśnie i je spinać. Oraz mamy na samym początku taki hammer dwoma palcami. I od niego sobie zaczniemy, czyli mamy poprzeczkę na piątym progu i staramy się hamerować tymi dwoma palcami, czyli po prostu uderzyć zaraz po uderzeniu tą ręką. I to samo będziemy robić na cisie, tym razem trzema palcami. Jeśli to mamy przećwiczone, staramy się uderzyć zaraz po tym hammerze jeszcze raz w dół. Możemy dodać jeszcze jedno uderzenie w górę, wtedy będzie to lepiej brzmiało. Jeśli mamy coś takiego, możemy iść dalej, czyli pełen, pełen rytm będzie brzmiał w ten sposób. Czyli mamy. I musimy odpowiednio puszczać palce, mniej więcej co, co, co drugie uderzenie to jest, czyli mamy.
To mamy. Teraz puszczamy delikatnie te palce. Uderzamy raz i na drugi raz znowu ściskamy. Nasz początek. I teraz puszczamy i znowu ściskamy. I później mamy już tylko po, po kolei puszczamy. Co drugi raz po prostu rozluźniamy te mięśnie i jeszcze raz je spinamy. To samo na cisie będzie. No i no nie wiem, no może trochę za krótko tą rytmikę wytłumaczyłem, ale nie wiem do końca, co tutaj można by jeszcze o tym powiedzieć. W sumie to nie, nie ma znaczenia, czy uderzamy tak naprawdę do góry, czy w dół, ponieważ tylko i wyłącznie ma znaczenie tutaj ściskanie i rozluźnianie w rytmie tej naszej lewej, lewej ręki. I później mamy tylko i wyłącznie jeszcze taki fragment, gdzie właśnie trochę wcześniej przerywa John Mitko na gitarze dźwięk. No to nie wiem, no to chyba tyle, aczkolwiek mogę jeszcze raz spróbować wytłumaczyć tą rytmikę. A więc mamy ten hammer, uderzenie krótkie w górę, jeszcze raz w dół, później mamy puszczenie tych mięśni, raz w górę, spięcie, raz w dół, rozluźnienie, raz w górę, raz w dół i tak ciągle. Mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe. Staram się jak najwolniej to zagrać, ponieważ no już tutaj ciężko jest cokolwiek, jeśli chodzi o tą rytmikę, bardziej wytłumaczyć. Trzeba to po prostu um, zagrać i, i próbować um, w rytmie razem z nagraniem um, osiągnąć te przerwy właśnie. To chyba tyle. Dzięki za oglądanie.